A ja myślałem o czymś zupełnie innym, bo zawsze mówimy o tym, że wampiry czy upiory, one powstają z ludzi, którzy umarli. Tak, że mamy ludzi, natomiast wampiry i upiory to jest powiedzmy ten obraz człowieka, ten negatywny w krzywym zwierciadle. Człowieka, śmiertelnika, któremu czegoś brakuje. Jakiejś części duszy albo na przykład jakichś emocji, zazwyczaj tych pozytywnych.
Albo, albo może jest tak, że ma w sobie tą magię mroczną, ale te mocne emocje dopiero wyzwalają tą magię, że on manipuluje magią poprzez potężne emocje.
Tak, a ja myślałem o podejściu do tematu z drugiej strony, czyli co jeżeli wampir to jest naturalna istota, zaczęliśmy od są wampiry i ludzie zostali przez wampiry stworzeni jako powiedzmy taka degeneracja, która okazuje się, że on ma bardzo słodką krew, można z tego pić, można z tego czerpać siłę, ale ich hodowla wymknęła się spod kontroli, rozrośli się, obrodzili w różne państwa, kraje i wampiry zostały zepchnięte na margines, ponieważ ludzie mają zbyt dużo potęgi i wampiry nie są w stanie ich wszystkich pokonać.
No i tutaj widziałbym taki setting odwrotny do tego, o którym pierwszy mówiłem. Czyli taki, gdzie mamy taki steampunkowy świat, maszyny parowe, prawda, dżentelmeni na ulicach, trochę taki londyński, powiedziałem, trochę mroczniejszy. I to jest taki świat, gdzie wampiry od setek lat, od pokoleń właśnie polowały na tych inteligentnych ludzi, żeby trzymać ludzkość w ciemnych wiekach i tak je kontrolowały. Ale ta w końcu technika jakoś poszła dalej i dalej jest ten steampunkowy świat, gdzie wampiry prowadzą już taką regularną wojnę, żeby zabijać wszystkich inteligentnych ludzi, żeby jak najmocniej powstrzymać ten przyrost technologii, bo on jest zbyt niebezpieczny dla wampirów i próbują utrzymać go właśnie w takim steampunkowym klimacie.
Tak. Tak, dokładnie o tym myślałem, gdzie to wampiry muszą działać inteligentnie, gdzie muszą wybierać swoje cele, a z drugiej strony jednocześnie kontrolując swoje łaknienie, bo wciąż krew jest słodka, chce się pić krew, jak, jak się spotyka powiedzmy idącą po ulicy kobietę albo mężczyznę, który jest jakiś tam pośredni, ale to wciąż jest worek krwi, wciąż no, trzeba się powstrzymać, żeby znaleźć się na tego właściwego i przeprowadzić akcję.
Tak. Tak, tak. Ja właśnie robią taką maskaradę i polują na te kluczowe jednostki, albo organizują zbrodnicze ideologie, jak komunizm, która po prostu zaprzecza rozwojowi. Powoduje masowe wyniszczanie dużych ilości połaci ludzkich, że tak powiem.
Nawet nie tylko mówimy, że komunizm, ale ogólnie mogą infiltrować dwory, czy na przykład sejmy, rządy innych krajów i doprowadzić do wojny, żeby ludzie sami się wybijali. I to też jest ciekawe, że wojna też prowadzi do rozwoju, więc to może zupełnie i tak, do wyścigu zbrojeń.
Do wyścigu uzbrojeń i może, może był taka właśnie fabuła, gdzie jakiś mądry wampir doszedł do wniosku, że ta taktyka była błędna, bo doprowadziła do wyścigu zbrojeń, który sprawił, że wampiry teraz nie mają przewagi.
Tak, tak. Tak, tak. Pójdźmy jeszcze w przód, gdzie na przykład mamy świat ala dzisiejszy i wampiry są odpowiedzialne za social media, żeby właśnie ogłupić społeczeństwo, żeby zablokować ten przyrost inteligentnych ludzi, tych naukowców.
Tak, żeby zabraniać subskrybować alchemików, żeby nie pozwalać pisać im komentarze, dawać lajki, żeby spychać gdzieś tam na drugi...
Tak, że wszyscy oglądali koty, wypadki.
TikTok został stworzony przez jakiegoś chińskiego Jiangshi.
A.
Właśnie, który chce, żeby przez te ciągłe zastrzyki dopaminy ludzie nie rozwijali się, nie myśleli i nie zadawali pytań.
Żeby zadowolili się prostą egzystencją z zastrzykami dopaminy.
Tak, tak.
Tak, to jest też na przykład ciekawy taki pomysł, jaki miałem, że być może właśnie wampiry boją się rozwoju technologicznego. Skoro wampiry w klasycznych powieściach nie odbijają się w lustrze, ale często też wampiry nie łapią się w kamerach, to być może wampiry boją się tego, że technologia kamer pójdzie tak do przodu, że nagle wymyślą kamerę, która będzie ich łapała, która będzie nagrywała ich.
Albo w drugą stronę, że wampiry czują się strasznie zdyskryminowane, bo nie są w stanie nagrywać shortów. Nie mogą się nagrać, że robię, jem tutaj, albo jestem na wycieczce, bo mnie nie widać na zdjęciach, nie widać mnie na kamerze.
Tak.
I czują się tak po prostu zdepresjonowane.
Tak, wampir chciałby być VTuberem, ale niestety czujniki go nie łapią, więc nie, nie może tworzyć kontentu.
Tak, dokładnie. I może tylko, prawda, robić jakieś arty przez A I. No nie wiadomo, czy alchemicy też nie są.
Jest, jest zazdrosny, bo kiedyś tak były przynajmniej czasy malarzy i wszyscy musieli siedzieć pół godziny przed pędzlem, to przynajmniej wampira można było namalować i człowieka można było namalować, a teraz co?
Właśnie.
Ludzie nie są dyskryminowani, a wampiry są.
No ale z drugiej strony, gdy mówimy o wampirach jako takich, którzy mają duże doświadczenie i mogą wykorzystywać swoje naturalne cechy, powiedzmy wampir szpieg, który mamy zimną wojnę, porusza się powiedzmy na ulicach Berlina i ktoś go śledzi, no to co, on wyciąga lusterko i patrzy przez siebie, kto tam go śledzi.
No to byłoby dobre, tak.
Tak, bardzo ciekawe użycie. Ale jeszcze, Arturze, właśnie wcześniej zacząłeś o odnośnie, że cała rasa wampirów uzależniona od krwi i to by miało bardzo ciekawe konsekwencje, bo zobaczmy, że jeżeli mamy tą rasę, która tej krwi tak bardzo pragnie, to to pragnienie krwi może na przykład ograniczyć ich rozmnażanie. Mówimy tutaj o czystym pragnieniu. Dla, dla...
Tak, tak, właśnie do, dobrze, że to zauważyłeś, Pawle.
Tak, bo, bo jeżeli my się teraz podamy się temu instynktowi seksualnemu, instynktowi macierzyńskiemu, tacierzyńskiemu i spłodzimy tych potomków, to w tym momencie tych wampirów będzie więcej, będzie więcej osób uzależnionych od krwi. W końcu może tej krwi zabraknąć, a zresztą im będzie nas więcej, tym będziemy musieli się bardziej dzielić i rzadziej tak naprawdę z tej krwi korzystać. No to jest dosyć duży dla takiego naukowca problem.
Tak, ale bo ja właśnie myślałem o też takim podejściu, że jeżeli wampiry powiedzmy były tym stadium początkowym przed człowiekiem, nie zawsze piły krew, nie były uzależnione od tej krwi, że właśnie to powstanie ludzi do tego doprowadziło, że wampiry kiedyś miały, tak, tak, wampiry kiedyś miały wspaniałe społeczeństwo, wspaniałą kulturę i pojawienie się, tak, pojawienie się ludzi, ale pojawienie się tego nałogu, tej krwi sprawiły, że to społeczeństwo upadło.
Mhm, tak. Pojawił się narkotyk po prostu. Przyszedł człowiek i wszystko. Tak.
Właśnie to, co mówisz, że im więcej jest ludzi, tym więcej jest tego narkotyku, więc dlatego Populacja ludzi, no pozwolono jej się zwiększyć, aż w końcu się wymknęło spod kontroli. Ludzie, tak, dokładnie, ludzie uciekli, zaczęli zakładać swoje własne społeczeństwa, swoje własne państwa i zanim wampiry się ogarnęły, zrozumiały, jak bardzo to ich niszczy, że musiała się pojawić jakaś jednostka albo kilka wybitnych jednostek, które potrafiły tak opanować ten swój głód krwi, potrafiły ten nałóg opanować i sprawić, że wampiry zaczęły myśleć.
Taka wieża Babel upadła po prostu.
Tylko że wtedy, kiedy wampiry zaczęły myśleć, to było już za późno, kiedy ludzie faktycznie już przeszli przez jakiś tam rozwój, doszli na przykład do poziomu dzisiejszego średniowiecza czy renesansu i wampiry już nie miały tej czystej przewagi swoich potęg, bo ludzie mieli bronię.
Widzę właśnie ten setting, gdzie dopiero wampiry ogarnęły się wtedy, kiedy doszła do nich ideologia buddystyczna. Tę medytację, kontemplację. <laughs> Dopiero wtedy potrafią wyzbyć się, zwalczyć w sobie ten głód krwi i próbować konfrontować się z tą cywilizacją ludzką, która już weszła na taki trochę wyższy poziom.
No tak, ale na pewno jeżeli chcemy pokazać, że jest ciekawe społeczeństwo ludzi, to społeczeństwo wampirów też nie powinno być jednolite. Też powinni być ci hedoniści, którzy...
Tak. Carpe diem, no.
Tak, to też może być połączone z tym, że im więcej wampir pije krwi, tym jest potężniejsze, tak? Że to jest taka potęga, siła, tylko że on się w tym zatraca. I to może być, że te wampiry hedonistyczne, one piją dużo krwi, zwracają na siebie dużo uwagi, ale są potężne, są faktycznie w stanie się przebić przez wielu ludzi mimo tej technologii, no ale prędzej czy później ludzie zbiorą się w takich siłach, że ich dojadą. Więc tylko kwestia, hedoniści balansują na granicy...
Czyli stoi, stoicy i hedoniści.
Tak, tak. Stoicy próbują patrzeć w przyszłość, próbują się opanować i ograniczyć ludzi, żeby zapewnić przetrwanie. Natomiast hedoniści mają to wywalone, balansują na ostrzu noża i piją, zabijają, bawią się i tylko ci przetrwają, którzy w odpowiednim momencie są w stanie wycofać się i zabrać te dobre wspomnienia ze sobą.
Tak, w ogóle tutaj się trochę cofnę do tej genezy, w takim settingu, gdzie to wampiry tworzą ludzi. Taki pomysł, że dlaczego wampiry chciałyby stworzyć człowieka, znaczy stworzyć innego rodzaju wampira. Może dlatego, że ten wampir z założenia mógłby na przykład chodzić w słońcu. Człowiek został stworzony jako ten lepszy wampir, który miał chodzić w słońcu, a jednak ta modyfikacja się nie udała i doprowadziła właśnie do klęski całej rasy.
Albo...
Eugenika wampiryczna doprowadziła do stworzenia człowieka, a to się okazało ich zagładą.
Tak, tak. Pytanie, czy stworzyć lepszego wampira, czy stworzyć sługę, bo możemy pójść w, w dwóch kierunkach. Na przykład to też może być takie, że historia nie jest jasna i niektóre wampiry wierzą, że ludzie są w następnym stadium ewolucji, że to jesteśmy my po pozbyciu się tej wrażliwości na słońce, ale zapłaciliśmy za to, powiedzmy, długością życia. Ale z drugiej strony na przykład może być tak, że wampiry tak naprawdę nie chciały siebie udoskonalać, tylko chcieli mieć sługi, niewolników, którzy mogliby im dogadzać także w trakcie dnia, tak.
Pracować. Tak, tak, tak.
Tak, tak, to jest ciekawa koncepcja. Nie wiem, czy chcemy jeszcze ją trochę rozwinąć, czy możemy przejść do kolejnego pomysłu.
No myślę, że możemy chyba przejść dalej, bo tu jest dużo potencjału, ale może zostawmy pole do popisu naszym słuchaczom. Drodzy słuchacze, zostawcie komentarz i dajcie znać, jakie historie byście opowiedzieli w tego rodzaju świecie.
Tak, inny pomysł miałem, że wampiry jako pewien rodzaj magicznej zarazy, znaczy, że wampiry gryząc zarażają innych, ale tutaj trzeba byłoby to jakoś wymyślić i dobrze poskładać, bo w większości tych fabuł telewizyjnych to jest tak, że no z tymi wampirami to się da jedynie walczyć bronią maszynową, jakimiś tam granatami, nie wiadomo jaką technologią, a ludzie się nie zastanawiają, a co było, kiedy ludzie strzelali z łuków i bili się pałkami jakimiś nabijanymi żelazem. Dla mnie trzeba byłoby dać słabość dla wampirów, żeby nie było tak, że wampiry kiedyś mogłyby cały świat podbić, ale nie zrobiły tego z jakichś niewyjaśnionych powodów. Dlatego mi się wydawało, że takim przeciwieństwem magii właśnie jest ta świętość. Że co jeżeli wampiry w dzisiejszych czasach zdobywają potęgę, dlatego że jest postępująca właśnie ateizacja społeczeństw i dlatego właśnie one mogą nareszcie rozprostować skrzydła.
Tak, bo wcześniej wszyscy byli bardzo religijni, bardzo gorliwi w tym świecie średniowiecznym, a teraz jest ten ateizm i sprawia, że wampiry są silniejsze.
Tak. Mhm.
Tak, dokładnie, że wcześniej nawet było ciężko tworzyć nowe wampiry, bo wszyscy byli głęboko wierzący i na przykład podczas przemiany się modlili, później nic z tego nie wychodziło, więc ta klątwa zło magiczna właśnie nie mogła przebić się dalej.
Tak.
Dopiero w dzisiejszych czasach wampiry są w stanie podbijać ten świat.
Tylko to oczywiście musi być połączone z różnymi wiarami. Niestety wiele mediów, seriali, książek, filmów bierze ten pomysł, o którym ty mówisz, Pawle, tylko zakłada, że jest jedna religia, która jest prawdziwa, tylko wtedy nie zastanawiają się, co z resztą świata, tak.
Cała Azja, tak.
Znaczy, wydaje mi się, że dałoby to radę wytłumaczyć w ten sposób, że jest ten...
Poszukiwania duchowe siły wyższej.
Tak, tak.
Po prostu.
Tak, że jest ta siła wyższa i po prostu bardzo różnie ją na świecie interpretują, ale gdzieś ta boska cząstka w człowieku, ta nadświadomość gdzieś tam się podczas tej modlitwy głębokiej, albo podczas tej głębokiej medytacji
Tak.
Czyli, czyli trochę coś takiego, w świecie mroku mamy motyw prawdziwej wiary, która jest zależna od człowieka, a tutaj o tym mówisz o sytuacji, gdzie jest jakaś świętość, siła, która istnieje na świecie.
łączy z tym Bogiem.
Chodzi o to, że różni ludzie inaczej ją interpretują i wokół niej tworzą religię, ale te religie wciąż z tej świętości czerpią i dlatego ma ona wpływ na wampiry.
Tak.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie tak.
Dlatego celem wampirów byłoby mówienie wszystkim bardzo powierzchownego podejścia do religii. Mówienie, że no słuchajcie, religia jest tylko to, żeby Kościół się wzbogacił. To jest takie proste przesłanie, bądź miły dla drugiej osoby, no to co to za odkrywczego, to nie musisz żadnej religii być, a tu jeszcze jakieś wymagania od ciebie mają, żebyś albo tam medytował, albo tam łaził do kościoła co tydzień, żeby pokazać, jakie to są problemy i przedstawiać to płytkie podejście do, do wiary, ponieważ to płytkie podejście do wiary jest zaskakująco wszechogarniające, no pewnie było na, na przestrzeni wieków również.
Zgadzam się, Marku, tylko też trzeba by wtedy pomyśleć, jakimi mocami dysponują wampiry. Bo jeżeli mamy sytuację, w których wampiry doprowadziły do tego rozwoju nauki, żeby zwalczyć religię, to wampiry muszą być naprawdę potężne na tyle, że Powstająca nauka nie jest w stanie zrobić im takiej krzywdy, no bo kiedy patrzymy na dzisiejsze bronie, na przykład bronie wybuchowe, bronie nuklearne, no to ciężko by powiedzieć, że wampiry, które doprowadziły do tego świata, tak naprawdę zrównały pole bitwy między sobą a ludźmi, ponieważ ludzie mają dostęp do takiej technologii. Wiadomo, wampiry też mogą mieć dostęp do technologii, to nie jest tak, że oni nie mogą jej używać, tylko to oznacza, że śmiertelność jest taka sama po obu stronach, więc trzeba by zrobić z wampirów jakieś istoty nadnaturalne, które byłyby odporne na to.
Znaczy moim zdaniem, jeżeli wampir jest znacznie bardziej sprawny od człowieka, a oprócz tego nagle okazuje się, że wampirów jest coraz więcej, bo bardzo łatwo jest ich być coraz więcej, bo ludzie nie są religijni, to w tym momencie tą siłę bym właśnie uzyskiwał w tym, że każde zarażenie to jest jeden człowiek mniej, jeden wampir więcej. Ponadto zobaczmy, że wampiry wyglądają jak ludzie. Wampiry mogłyby się dosyć dobrze maskować wśród ludzi. Być może no, prowadziliby życie nocne na przykład w jakimś rozładunku magazynowym w nocy albo też w innych zawodach. Mogliby też ukrywać dosyć długo swoją obecność, ponieważ zanim by przejęli tą władzę albo staliby się na tyle silni, to skoro udało im się powiedzieć człowiekowi, magii nie ma, Boga nie ma i wampirów też nie ma, to być może mogli po prostu przeczekać to, wyczekać moment.
Tak. I...
Dla mnie nauka powinna mieć mniejszy wpływ na wampiry niż normalnie, bo na przykład załóżmy, że dlaczego wampiry nie mogą chodzić w świetle dnia? Dlatego, że jest ta świętość, przez którą te światło słoneczne się przebija i dlatego powiedzmy te promienie słoneczne nabierają tej świętości i dlatego jak one padają, to zabijają wampiry. Ponieważ jeżeli mamy po prostu światło U V, które jest w stanie imitować spektrum słońca, to powinno być coś więcej, nie to, że odpalam
Tak, świetnie.
Tak, tak.
latarkę i wampir nagle się zamienia w pył.
Zresztą też zastanawiałem się też nad tym U V, przecież U V też jest w nocy, tylko tego U V jest bardzo mało w nocy, więc to nie powinno być czyste światło U V, to powinno być coś więcej.
Tak. Mhm.
A jeżeli tutaj mówimy o tej czarnej magii i o tej świętości,
No ja bym zrobił dość oczywistą tutaj koncepcję, że być może za dnia więcej osób się modli, więc ten obszar jest nasycony tą świętością w danym regionie, czyli to jest...
No, no nie wiem, bo zawsze pamiętam za dziecka zmów paciorek i spać, więc myślę, że jeśli chodzi o modlitwy, to wieczór może być taki...
Ale może ta świadomość bliskości, że jak człowiek jest religijny i chodzi, to ma tą więź naturalną z tą świętością, a jak śpi, no to jest tak trochę wyłączony.
Ja myślę, że właśnie ta świętość powinna albo być połączona ze słońcem, albo ta świętość daje te promienie, które za dnia zabijają wampiry.
No też można by.
Jakby ja bym to w ten sposób połączył, bo inaczej dochodzimy do sytuacji trochę jak w Underworld, w serii filmów, gdzie wampiry walczą z wilkołakami i wampiry strzelają pociskami ze srebra, a wilkołaki jakoś, nie wiem, zamknęli światło słoneczne, światło U V w swoich pociskach i tak zabijają wampiry, co jest dla mnie śmieszne.
No tak, tak, to rzeczywiście jest to dziwne. W każdym bądź razie to byłaby też taka walka niepewna, czy wampiry by wygrały, ale jeżeli jakimiś działaniami i doświadczeniem, bo przecież wampiry mają gigantyczne doświadczenie, zwłaszcza niektóre, zwłaszcza wybitne jednostki, udałoby im się przejść przez pewien próg tej zarazy, tego ile tych wampirów by w końcu było, to mogliby w pewnym momencie wygrać.
Mogliby, ale wypowiedzieć taką jawną wojnę, zrobić tam czwartą Rzeszę wampiryczną i po prostu normalnie mieć własne czołgi i robić regularną wojnę po prostu oddziałami.
Tak, tylko, tylko py-
Czy to po prostu byłyby ataki partyzanckie, uderzenia na placówki rządowe i tego typu rzeczy?
ja myślę, że mogłoby się zacząć od partyzantki, ale wampiry by w pewnym momencie przejęły jakąś kontrolę, miały własne państwa i mogłyby wtedy doprowadzić do prawdziwej wojny. Tylko moje pytanie brzmi, na ile istnienie wampirów jest uzależnione od ludzi? Ponieważ jeżeli wampiry mogą powstawać tylko z ludzi i oni faktycznie wybiją ludzi, to co dalej?
Znaczy, wydaje mi się, że wampiry, gdyby na przykład już zwyciężyły, no to zwycięstwo nie oznacza tego, że nie ma ani jednego człowieka. Zwycięstwo oznacza to, że mamy taką władzę, że jesteśmy już niepowstrzymani. W tym momencie te pozostałe jednostki ludzkie mogłyby być zamknięte w pewne hodowle.
Albo by po prostu oglądały sobie shorty i tam sobie grały na czymś, albo chodziły sobie tutaj do, w okolicy i po prostu nie miałyby...
Tak, mogło być społeczeństwo kontrolowane, tak.
Tak.
Tak, tylko właśnie jeśli chodzi o kontrolowanie społeczeństwa, to albo do tego trzeba było dojść metodami cichymi, czyli wampiry zinfiltrowały rządy, przejęły całkowicie kontrolę i jesteśmy rządzeni przez wampiry i większość społeczeństwa nie wie. Albo jeżeli to jest kwestia otwarta, no to mówimy o takich państwach tyranicznych, mówimy o trzeciej Rzeszy, mówimy o komunistycznych Chinach czy komunistycznej Z S R R.
No niekoniecznie. Mo- mo- mogło być to na podstawie nowego, lepszego świata, że no ludzie, macie tam do wieku powiedzmy trzydziestki czy czterdziestki, bawcie się, macie świetne życie, a potem już jesteście źródłem krwi dla nas na przykład.
Mamy na przykład wampirów renegatów, którzy wolą smak dzieci. I, i, i tak, psują system i trzeba na nich polować.
Na przykład. I psują system.
Jest na przykład główny bohater, jest taki policjantem ze specbiura, który poluje na inne wampiry, żeby utrzymać ten system.
Żeby utrzymać ten system, tak, że człowiek ma prawo do tam trzydziestki piątki powiedzmy mhm.
Tak, tak.
żyć szczęśliwym, pełnym życia, radości i tak dalej, i tak dalej.
W ogóle w takim systemie też ciekawe byłoby to, że oczywiście wampiry wolałyby to życie nocne, ale byłyby takie jednostki, które w ciężkich kombinezonach, wewnątrz powiedzmy tam byłoby srebro, złoto, ołów, tam żeby jak najbardziej chronić, tak jak kombinezon przeciwpromienny, i wychodziłyby w dzień właśnie, żeby jakąś niewdzięczną robotę robić.
To było ciekawe. Albo byliby w takich kombinezonach, jak radzieccy chodzili, czy takich starodawnych, albo takich właśnie z tym takim nosem, jak byli ci medycy. To też widziałbym takich.
To ci lekarze śmierci, lekarze plagi.
Tak, tak, plagi.